Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Akta Spraw. Jest mi bardzo miło, że słyszymy się ponownie. Dziś chcę Wam przedstawić sprawę, która niestety nie ma zakończenia. Sprawę tajemniczą, która ciągle gdzieś za mną chodziła. Sprawę, o której nie potrafiłam zapomnieć i niejednokrotnie zastanawiałam się, co się stało. Zapraszam Was do wysłuchania opowieści o pani Kazimierze Zarembie. Pani Kazimiera przychodzi na świat w 1933 roku. Jako drugie imię otrzymuje imię Janina. Niestety nie wiem nic o wczesnych latach dzieciństwa i okresu nastoletniego pani Kazimiery. Wiem, że po skończonej szkole znajduje pracę jako tkaczka w bełchatowskich zakładach bawełnianych. Aktualnie zakłady już nie istnieją. Zostały wyburzone. Na placu, gdzie mieściły się zakłady, postawiono galerię handlową. Nazwano ją Bawełnianka. Pani Kazimiera jest mamą dwóch córek. Cała rodzina jest ze sobą bardzo związana. Mieszkają w jednym z domów jednorodzinnych na terenie Bełchatowa. Jednak z czasem córki zakładają swoje rodziny i pani Kazimiera zostaje w domu sama. Nie jest jednak osobą samotną. Ma koleżanki, jest bardzo niezależna. Ze wszystkim radzi sobie wspaniale. Udziela się również w kościele. Bardzo często zresztą była tam widziana, gdy na przykład sprzątała kościół czy robiła porządki z kwiatami. Siłą rzeczy nawiązuje znajomość z księdzem Piotrem Kotasem. Pani Kazimiera po jakimś czasie zaczyna księdza traktować już nie jak osobę duchowną, a nawet swojego wnuka. Często mówi na przykład do niego Piotrusiu, spędza z nim bardzo dużo czasu na różnego rodzaju zajęciach. Często wspólnie wyruszali na różnego rodzaju mini pielgrzymki. Początkowo były to na przykład pielgrzymki do Lichenia czy Częstochowy, więc wycieczki krajowe. Jednak któregoś dnia pani Kazimiera zauważa ogłoszenie o wycieczce do Wilna, do kaplicy Matki Boskiej Ostrobramskiej.
Od razu była zdecydowana. Bardzo chciała jechać, poinformowała o tym wyjeździe również córki. To właśnie ksiądz Piotr organizował wycieczkę do Wilna. Dokładnie w piątek, 28 września 2012 roku rano, pielgrzymka wyruszyła z Bełchatowa. Pani Kazimiera nie denerwowała się. Nie jechała sama, a ze znajomymi z parafii oraz księdzem Piotrem, którego traktowała jak osobę bliską. Łącznie było to 55 osób. Po kilku godzinach wycieczka dojeżdża szczęśliwie do Wilna. Na ten dzień nie ma żadnych większych zaplanowanych rzeczy. Jednym z głównych punktów pielgrzymki jest dnia następnego msza święta w kaplicy Matki Boskiej Ostrobramskiej. Wszyscy bardzo się cieszą. Jest to dla wszystkich parafian wielkie przeżycie. Gdy uczestnicy docierają na miejsce, widzą, że pani Kazimiera zajmuje miejsce przy wyjściu z kaplicy. Nikogo jednak to nie dziwi, ponieważ jest tam chłodniej, większy dostęp do świeżego powietrza i nawet gdyby coś się zaczęło dziać, blisko jest wyjście. Po około 30 minutach pani Kazimiera wychodzi. Nabożeństwo zakończyło się około godziny 14. To właśnie wtedy zauważono, że nigdzie nie ma pani Kazimiery. Jedni mówią, że poszła do toalety, inni, że zakupić znaczki, aby wysłać kartkę pocztową. Jedno wiadomo na pewno. Gdy grupa zaczęła się zbierać w umówionym wcześniej miejscu, pani Kazimiery nie było. Ksiądz zadzwonił więc na numer pani Kazimiery. Jednak telefon odebrała jej córka pani Barbara. Powiedziała ona, że mama nie wzięła ze sobą telefonu. Pewnie już wtedy poczuła się dziwnie, ale sądziła najprawdopodobniej, że przecież ksiądz i znajomi nie zostawią tak po prostu pani Kazimiery w obcym kraju. To był pierwszy wyjazd zagraniczny pani Kazimiery. Uczestnicy wycieczki wrócili do autokaru. Sytuacja staje się bardzo nerwowa, ponieważ przewodniczka denerwuje się, że mają zaplanowany dzień, a nie mogą wyruszyć. Stawia więc ultimatum, że albo kontynuują poszukiwania, albo idziemy zgodnie z planem i zwiedzamy. Niektóre źródła mówią o tym, że poczekali oni jeszcze 15 minut, a później jak gdyby nigdy nic odjechali.
W autokarze została torba pani Kazimiery. Ona miała przy sobie jedynie małą torebkę. Pielgrzymka wraca do kraju. Wtedy też, jak podają różne źródła, wnuk lub mąż wnuczki zawiadamia ambasadę o zaginięciu pani Kazimiery. Dowiaduje się również, że nikt z uczestników wycieczki czy też organizatorów nie poinformował policji o zaginięciu pani Zaremby. Litewska policja reaguje błyskawicznie. Pierwsze, co robią litewscy policjanci, to sprawdzenie monitoringu w okolicy. Bardzo szybko natrafiają na monitoring, który uchwycił panią Kazimierę. Jest to na stacji benzynowej oddalonej od kaplicy około 6 kilometrów. Jest to dokładnie o 3 w nocy z 29 na 30 września 2012 roku. Pani Kazimiera ubrana jest wtedy tak, jak w momencie zaginięcia. Na monitoringu widać, jak pani Kazimiera podchodzi do okienka i próbuje kupić rumianek. Niestety obsługa ma problem, żeby zrozumieć starszą panią. Ta wizyta nocna nie jest dla obsługi niczym dziwnym. Pani Kazimiera nie jest jakoś bardzo zdenerwowana. Gdy jedna z ekspedientek mówi pani Kazimierze, że niestety nie ma rumianku, ta dziękuje i kieruje się w tą stronę, z której przyszła. Następnie o godzinie 9:20 panią Kazimierę uchwyca kolejny monitoring na jednym z wileńskich osiedli. Podchodzi ona wtedy do jednego z dozorców. Niestety wtedy już pani Kazimiera nie ma na sobie ani płaszcza, ani nie ma ze sobą torebki. Nie ma również okularów. Jednak nie ma rozmowy między dozorcą a panią Kazimierą. Gdy policja dociera do tego dozorcy, ten mówi, że starsza pani mówiła, że jest jej zimno. Niedługo po poprzednim zdarzeniu kamery monitoringu widzą panią Kazimierę na terenie parkingu tegoż osiedla. Pani Kazimiera chodzi od samochodu do samochodu, sprawdzając, czy któryś z nich nie jest może otwarty. Nie wiadomo niestety, co panią Kazimierą kierowało. Może szukała schronienia, a może była tak bardzo zdezorientowana, że szukała samochodu, który zawiezie ją do domu. Później odchodzi. Niestety był to ostatni ślad, na który udało się policji natrafić. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że w momencie, gdy pani Kazimiera jest na tym parkingu, pielgrzymka z Bełchatowa nadal jest jeszcze na terenie Wilna.
Gdy autokar z pielgrzymami i księdzem Piotrem dociera do Bełchatowa, nikt nie kontaktuje się z rodziną. Dla mnie to takie trochę niepojęte. Pani Kazimiera przecież pojechała z nimi. Była pod ich opieką. Nie była to obca osoba. Nikt nie zawiadamia rodziny, policji. Życie dla nich toczy się dalej, tak jak gdyby nic nigdy się nie wydarzyło. Rodzina szaleje z niepokoju. Pani Kazimiera, starsza osoba, zostawiona sama sobie w obcym miejscu, bez dokumentów, telefonu, bez potrzebnych leków na przełomie września i października, gdzie temperatury są już jednak niskie. Najbardziej dziwi rodzinę zachowanie księdza Piotra. On, który wcześniej przed wycieczką bywał często u pani Kazimiery w domu, teraz zachowuje się tak, jak gdyby nie było wcale tematu. Nie powiadomił rodziny pani Kazimiery, ani nawet nie zapytał o nic. Tak, jak gdyby nigdy pani Kazimiery nie znał. Jednak gdy wokół sprawy zaczyna się robić duży hałas, ksiądz spotyka się z rodziną. I to dzięki staraniom rodziny. Wtedy też właśnie ksiądz Piotr zjawia się w domu pani Kazimiery, przynosi torbę, jaką starsza pani zabrała ze sobą na pielgrzymkę. To, co mnie całkowicie wyprowadza z równowagi, to słowa księdza, że rodzina nie może mieć do niego pretensji o to zaginięcie, ponieważ pani Kazimiera zniknęła na własne życzenie. Rodzina współpracuje z policją wileńską. Wszędzie rozwieszone są na bieżąco plakaty z informacją o zaginięciu pani Kazimiery. Policja sprawdza, gdzie się da. Dociera do szpitali, kostnic, domów opieki. Nigdzie jednak nie ma śladu pani Kazimiery. Informacje o zaginięciu są publikowane w gazetach, czy to wileńskich, czy to polskich. Sprawdzane są miejsca, gdzie pani Kazimiera była widziana po raz ostatni. Do akcji włącza się również wojsko. Nigdzie nie ma nawet najmniejszego śladu zaginionej. Kilka tygodni po zaginięciu dopiero zostaje powiadomiony proboszcz kaplicy ostrobramskiej. Wtedy też zaczynają wypływać pewne informacje. Otóż dwie kobiety, które spały podczas wyjazdu z panią Kazimierą w pokoju, mówią, że ona w nocy z 28 na 29 września bardzo dziwnie się zachowywała. Była mocno zdenerwowana, zdezorientowana, chciała wracać do domu. Stan pani Kazimiery był tak niepokojący, że kobiety już do rana nie zmrużyły oka, pilnując, aby pani Kazimiera nie wyszła.
Informacje o tym, co się stało zaraz po zaginięciu wśród uczestników wycieczki, również są bardzo zróżnicowane. Część osób twierdzi, że po zaginięciu autokar wcale nie wyjechał z parkingu kaplicy. Część, że czekali na niego czekali jeszcze około pół godziny. Inne osoby mówią, że było to raptem 15 minut. Rodzina dociera również do informacji, że pani Kazimiera już w dniu wyjazdu do Wilna w autokarze zaczęła się dziwnie zachowywać. Chciała za wszelką cenę wracać do domu. Zachowywała się tak, jak gdyby nie wiedziała, gdzie się znajduje. Rodzina nie została niestety w tamtym momencie o tym poinformowana. Wielka szkoda, bo może można by było uniknąć tragedii. 13 listopada 2012 roku rodzina składa do prokuratury zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa w postaci narażenia życia lub zdrowia pani Kazimiery Zaremby. Rodzina o ten fakt podejrzewa organizatorów wycieczki, czy też pielgrzymki. Niestety prokuratura odmawia wszczęcia postępowania, ponieważ nie dopatrzyła się żadnych zaniedbań, jakich mógłby dopuścić się organizator. I tak mija kilka lat, w ciągu których nic się nie dzieje. Nie wypływają żadne nowe fakty na temat zaginięcia. Rodzina żyje w swojakim zawieszeniu. Jasnowidz, do którego się córki również zwróciły, mówi, że pani Kazimiera żyje w pewnej osadzie w okolicach Wilna właśnie. W roku 2019 córki pani Kazimiery z reporterami programu Uwaga udają się do Wilna. Jednym z powodów również jest współpraca z policją wileńską. Córki więc jadą do Wilna, szukając na policyjnych zdjęciach osób NN swojej mamy. Niestety wśród odnalezionych ciał nie ma ciała pani Kazimiery. Córki rozlepiają również plakaty informujące o zaginięciu. Udają się również do wspomnianej przez jasnowidza osady. Jednak tam również nie odnajdują swojej mamy. Policja jest pewna, że pani Kazimiera żyje, bo nawet gdyby zmarła w jakimś ośrodku czy też szpitalu, to taka informacja prędzej czy później, ale do policji by dotarła. Ich zdaniem pani Kazimiera może mieszkać gdzieś u ludzi. Może nie wie, kim jest, może straciła pamięć. Jednak dla mnie to takie trochę dziwne, że ten ktoś nie zawiadomiłby o tym fakcie policji.
Sprawa była dość nagłośniona przez media. Plakaty także były na bieżąco rozwieszane. Z drugiej zaś strony, nawet gdyby pani Kazimiera zmarła z wyziębienia na przykład, to raczej nie zmarłaby w jakimś bardzo odosobnionym miejscu. Ciało by się znalazło. Policja, jak i wojsko poszukiwało pani Kazimiery. A tutaj wygląda to tak, jak gdyby pani Kazimiera zniknęła, rozpłynęła się. Jest wiele niewiadomych, bo na przykład czy pani Kazimiera została okradziona w nocy z 29 na 30 września, czy ten ktoś zabrał jej torebkę, ale w takim razie gdzie jest płaszcz i okulary? Na monitoringu o godzinie 9 była już bez płaszcza, torebki i okularów. Gdzie przebywała pani Kazimiera w godzinach między 3 nad ranem a 9 rano? Żaden monitoring w tych godzinach nie uchwycił starszej pani. Gdzie po godzinie 9 się udała i dlaczego nigdzie nie ma nawet najmniejszego śladu jej pobytu? Przecież ludzie tak nie znikają. Co się stało? To już niestety wszystkie informacje, jakie udało mi się wyszukać w tej zagmatwanej sprawie. W moim odczuciu sprawa ciężka. Długo zastanawiałam się, jak to wszystko ubrać w słowa, jak opisać. Nie wiem, dlaczego ta akurat sprawa tak na mnie działa. Myśląc o pani Kazimierze oraz opowiadając tutaj jej historię, odczuwam strach i żal. Tak jak gdyby udzielały mi się emocje pani Kazimiery z tego wrześniowego dnia, gdy została zostawiona sama sobie w obcym kraju bez jakiejkolwiek pomocy. Nie potrafię zrozumieć zachowania księdza Piotra. Przecież wcześniej bywał wielokrotnie w domu pani Kazimiery. Pani Kazimiera traktowała go jak syna czy też wnuka, a podczas pielgrzymki porzucił ją. Mało tego, ksiądz nie chce udzielać jakichkolwiek informacji, z nikim nie rozmawia, a reaguje nawet złością na jakiekolwiek pytania dotyczące tego dnia. Nie obeszło go zaginięcie jednej z jego parafianek? Zaginięcie na organizowanej przez niego pielgrzymce? Czy naprawdę nie ma sobie nic do zarzucenia? Czy nie ma choć odrobiny wyrzutów sumienia?
A co wy myślicie o tej sprawie? Czy słyszeliście o zaginięciu pani Kazimiery? Proszę, podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Zachęcam również do rozsyłania informacji o zaginięciu. Może ktoś z moich słuchaczy ma rodzinę na Litwie. Szukajmy pani Kazimiery. Nie pozwólmy, aby pamięć o niej i ona sama zniknęła gdzieś we mgle codziennego życia. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że usłyszymy się ponownie już za tydzień. Bądźcie zdrowi i bezpieczni. Pa, pa.